Witam, to jest jakieś krewetkarium, dużo różnych rodzajów krewetek, kolorów, jakieś ślimaki. Coś tu się dzieje, dość czysta woda, chyba były podmianki, może się spodziewałem jakiejś dostawy. Tu mamy bojowniki, chyba 9 akwarium, dość ładne bojowniki, fajne. Tu przechodzimy, tu mamy jakiegoś suma. Widzicie tam, to jest chyba giętkozom cętkowany, tak chyba się nazywa. Tu wyżej mamy rybki różnej maści gatunków. Tu nie wiem, czy coś tu jest, jakiś glononer przedtem był. Tu mamy tetry różne, zaraz przejdziemy, tu będą chyba kieryski, tu dalej tetry. Dość czysta woda, dość czysty żwirek. Tu jest filtracja podżwirowa. O, tu mamy neonki, funt 51. Podżwirowa, te bąbelki ciągną wodę przez żwirek. Tu mamy jakiegoś syklec, ram, tu jakieś sumy. Akwaria dość, dość ładne. Chyba były niedawno czyszczone. Tak mi się wydaje, że może jakaś dostawa będzie. Nie wiem. Cała ta filtracja albo jest podżwirowa, albo właśnie macie gąbki. Tego będę się starał też jakieś akwarium zrobić z filtracją na takie gąbki, bo coraz więcej widzę, że one naprawdę, naprawdę działają. Tu też jakieś pielęgniczki są dość ładne, troszeczkę brudne też, mogliby je przetrzeć. Też chyba jakaś pielęgniczka. No cóż, dość, dość ładne, przejrzyste, ale mało, mało rybek. Tak jak mówię, chyba na święta, na grudzień. Dalej czekają na dostawę rybek. Zobaczymy, może jeszcze się tam przed świętami pojawimy, ale wątpię, mam urwanie głowy w pracy, także będzie słabo. Niektóre rybki ceny przystępne, a niektóre no słabizna za drogę. Dlatego jeździmy do różnych sklepów i oglądamy i przynajmniej raz na 3 miesiące odwiedzamy ten sam sklep. Także no o, tu są piękne rybki, te mi się bardzo podobają rybki. Nie wiem, jak one się po polsku nazywają. Long Cherry Barb po angielsku. Piękne rybki. Będę chciał kiedyś założyć akwarium z tymi rybkami. Dość, dość ładne, fajnie to wygląda. Zobaczymy, jak podrosną, jakby one się prezentowały. Także jest tu trochę tych akwariów. Staram się Wam jakimś tam rzucić nazwy i ceny, ale no mamy mało czasu jak zwykle i po prostu szybciutko lecimy. No tu niektóre akwaria puste.
Tu jakieś pokazowe, tam chyba welonki. Welonki są, tak. I tu wracamy. Tu są piękne tetry i po prostu kiryski na dole. Także fajne, fajnie można sobie poglądać. Piękne to są silver tetras, też fajne. Bardzo mi się podobają. No jest gatunków tych rybek dość, dość sporo. Nie chciałoby się je mieć wszystkie. Najlepiej, mówię, prowadzić chyba sklep zoologiczny albo jakąś hodowlę. O, tutaj też piękne rybki. Żonie się bardzo podobały. Hodowlę jakąś prowadzić i po prostu patrzeć na nie. Piękne kiryski na dole. Neon tetra, zobaczcie, tu jest funt 50, to jest no najtańsze po prostu neonki ze wszystkich sklepów. Nigdy nie spotkałem się z taką ceną. To oni muszą je kupować za grosze. W takim przypadku, żeby jeszcze robić pieniążki na funt 50 na rybce, żeby ją utrzymywać, karmić, grzać. No chyba że dostają za, no tak jak mówię, za grosze w jakichś tam innych dostawach. Tu jakieś kiryski, tu znowu jakieś tetry. Te dzisiaj właśnie kupiliśmy, piękne, piękne tetry. Fajnie wyglądają. Także wzięliśmy 5 do domu, no bo niestety zwiększyliśmy akwarium, no ale akwarium też ma swój limit i po prostu nie chcę tego przesadzić. No tak wygląda ten sklepik, tu możecie rzucić okiem, gdzie się nie obrócicie w tym pomieszczeniu. No to są jakieś tam akwaria z jakimiś tam rybkami, bardzo czyste, także na pewno albo się spodziewałem jakiejś dostawy, albo po prostu trafiliśmy na ten miesiąc, po którym jest czyszczenie, też piękne rybeczki. No co, dobra, wychodzimy z tego pomieszczenia, idziemy zobaczyć, o tutaj macie akwaria, że tak powiem, reklamowe, też fajne. Tu jest ładne akwarium. Dawniej jak byliśmy w nim, to nie było tak zielone. Także coś się podziało, pewnie zmienili wystrój. Widać, że niedawno było przearanżowane. To ono leci na tym, na CO2. Tu mamy następne akwarium. Tu zaraz nad tym akwarium mamy blat. Także kasa jest w innym miejscu. Tu dostajecie bilecik i idziecie płacić. Idziecie płacić w inne miejsce, bo to jest centrum ogrodnicze. Piękna ryba tam siedzi. Idziemy zobaczyć jeszcze dalej. Jeszcze jedno wam pokażę akwarium. Patrzcie, jakie fajne. Czyściutka woda, czyściutkie, wszystko wyczyszczone. Także tak mi się wydaje, że było piękne, piękne czyszczenie wszystkich akwarium w ostatnim czasie. Tutaj też roślinki widzę przerzedzone. Dawniej jak tam byliśmy, no to było całkiem opanowane przez rośliny. A teraz jest troszeczkę przerzedzone i woda jest naprawdę kryształ.
Także wydaje mi się, że no na pewno było coś niedawno robione. No rzućcie jakiegoś tam suba. Ale fajny sklep, zawsze tam wracamy, tak jak mówię, raz na 3 miesiące. Nam się podoba, dajcie łapę, dajcie jakiś komentarz, czy też uważacie, że fajny sklep i czy uważacie, że też było czyszczenie, czy jakąś czekają na dostawę. No, dajcie znać. Dobra, dzięki za oglądnięcie i do zobaczenia.